Złoty w, w ostatnim czasie skorygował słabość, która miała miejsce po wybuchu wojny na Ukrainie. No oczywiście trzydzieści groszy to jest znaczący ruch, natomiast no, w mojej ocenie to jest cały czas tylko ruch taki korekcyjny. Od wielu lat złoty pozostaje w trendzie spadkowym, czyli waluty rosną. No i w mojej ocenie tutaj się jakby przez najbliższe kilka miesięcy nic nie zmieni. Złotego nie czeka nic dobrego w najbliższym czasie. No i oczywiście powodów tego jest wiele, przede wszystkim te ujemne, realne, silnie ujemne, realne stopy procentowe. N B P próbuje ratować sytuację właśnie podnosząc stopy agresywnie. Natomiast inflacja no, rośnie dużo, dużo szybciej, między innymi właśnie z, z, z powodu wybuchu tego konfliktu. W związku z czym no, tutaj złoty jakby z tej strony nie ma wsparcia, nie ma też wsparcia z, ze strony gospodarki, gdzie mamy e, pogarszającą się sytuację na rachunku obrotów bieżących. E, no i to jest taki też długofalowy czynnik, który złotego myślę, że w, w najbliższych kwartałach e, będzie osłabiał. Do tego no, też zwiększone koszty związane z, z napływem uchodźców czy z wydatkami zbrojeniowymi, to też powoduje oczywiście wzrost deficytu budżetowego, a to z kolei powoduje, a ponieważ oprocentowanie obligacji rośnie, no to to też zaczyna być niebezpieczne, jeśli chodzi o złotego. No i oczywiście mamy globalnie bardzo silnego dolara. Mamy Fed w cyklu podwyżek stóp procentowych, to dla takich rynków jak Polska nigdy nie była dobra informacja, dla takich walut jak, jak złoty nie była dobra informacja. No i myślę, że w, w, obecnej, w obecnym cyklu, w obecnej sytuacji będzie podobnie. Mamy amerykańską walutę na najwyższym poziomie od dwóch lat, od tego szczytu, od tego gwałtownego wzrostu popytu, który miał miejsce po wybuchu pandemii w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. No w związku z czym mamy bardzo wysokie kursy walut i one będą w mojej ocenie dalej rosły, więc tutaj jakby oczekiwanie, że złoty wzmocni się w perspektywie miesięcy czy kwartałów do takich poziomów, które były przed pandemią, no jest w tym momencie mało realne. No oczywiście to jest problemem dla zadłużonych we frankach szwajcarskich, bo frank też jest mocną walutą i no przede wszystkim jeśli chodzi o rynek tutaj globalny, międzynarodowy, mamy niewielkie w tym momencie wsparcie ze strony szwajcarskiego banku centralnego. Wcześniej utrzymywał on kurs euro-frank na poziomie jeden dwadzieścia. Potem taką barierą, która była broniona przez bank centralny, był poziom jeden dziesięć. W tym momencie ona się przesunęła na poziom jeden zero pięć czy, czy, czy nawet poziom parytetu. W związku z czym no, tutaj jest też jakby ze strony banku centralnego taki coraz większa, większe poluzowanie, jeśli chodzi o te interwencje w kierunku tego, żeby frank szwajcarski był słabszy.
No bo ta presja oczywiście z racji tego, co się dzieje ogólnie na świecie, na, na to, by frank szwajcarski się umacniał, jest cały czas duża. No to też na pewno złotemu nie pomaga, więc tutaj, tak jak wspomniałem, no, perspektywy na to, że, że złoty będzie istotnie mocniejszy, czy wejdzie w taki trend aprecjacji w, w horyzoncie tego roku, w mojej ocenie są znikome.